To ciekawe, dość długo obaj trenerzy zwlekają ze zmianami. Nie chcą tak szybko rotować. Teraz dobra próba i co za gol! Ależ bomba z dystansu, fenomenalnego. To jest tylko jeden do zera cały czas. A Adrian Wieczorek potrafi uderzyć z dystansu. Wieczorek, Wieczorek po ziemi, jednak krótkie rozegranie, piękne i co za gol! Ale trafienie, no to nie był przykład idealnego. Ten turniej donosi nam naprawdę sporo takich ciekawych akcji, bramek. Będzie gol, musi być! Tak jest! Nikodem Krajewski strzela w tym momencie na wszystko. Zespół Red Dragons, a co za kontra teraz po stronie Śliwy. Jest wyrównanie dwa do dwóch. Miłosz Śliwa. To jest chyba jego drugie. Siuda. Krajewski do prawej strony. To musi być gol. Piękna akcja. Aleksander Kozak i trzy do dwóch już w tym momencie.
I szybka odpowiedź.
No i już jest Matysek. dwadzieścia sekund pozostaje do końca tego meczu. Siuda, czy będzie to gol? Tak jest! A więc to może być po meczu, to może...